Witam serdecznie. Konrad Błaszak, jak już się mogliście spodziewać po nazwie kanału i mojej mordce. A dzisiaj ze mną jest OnePlus jedenaście, OnePlus jedenaście, którego bardzo przyjemnie mi się testowało, powiem od razu, ale na którego też wiele, wiele, na którego długo czekałem, czekałem w sumie na OnePlusa, bo ostatniego OnePlusa miałem bardzo dawno temu i ostatnio się nadarzyła okazja, więc mówię, chętnie przetestuję OnePlus. Cześć, cześć, cześć OnePlus, taki ze mnie Figo Fago, Bailando, wyślijcie jakiegoś, to wysłali. Więc sobie sprawdzam OnePlusa jedenaście, więc y, flagowy obecnie model, ja mam wersję mocniejszą, czyli szesnaście ramu w kolorze czarnym, jak możecie zobaczyć. I co mogę powiedzieć o tym smartfonie? Mogę powiedzieć na przykład to, że wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie. Jest wersja czarna matowa i zielona taka błyszcząca. Zielonej nie widziałem, nie miałem tej przyjemności, ale czarna mi się podoba. Ekran no to wypełnia całą ramkę, całą, całą ramkę, cały przód, bardzo wąska ramka. Jest dwie tafle szkła, jest tutaj ameliniowa, a, ameli, już ostatnio powiedziałem ameliniowa, już się gubię, aluminiowa rameczka. Jest tutaj ten przycisk OnePlusowy, który w sumie nie był mi potrzebny w innych smartfonach, a tutaj bywa przydatny. Nie korzystam z niego, tak mówiąc uczciwie, nie korzystam z niego tak, wiecie, nałogowo, ale bywa przydatny, więc ja sobie go chwalę, że jest. Jest to jest też jakiś wyróżnik na tym rynku. Jeśli chodzi o wygląd, zawsze wszyscy powiedzą, że kwestia gustu i taka jest prawda, ale smartfon moim zdaniem jest bardzo ładny. Tu jest dość charakterystyczny element. Widzicie mój ryjek? Widzicie? Widzicie? Cały czas tam jestem. Bardzo charakterystyczny, czyli ta wyspa na aparaty, która, no nie oszukujmy się, jest ogromna. Jest też tutaj wykończona z jednej strony takim e, aluminiowym elementem. Tak? No chyba tak. E, Hasselblad, jest tutaj logo, są tutaj cztery oczka, czyli tak naprawdę trzy oczka i e, lampa. Czy wygląda to dobrze? Mi się podoba, tak szczerze, jakby jest, jest ok. Przyzwyczaiłem się do tego. Nie wiem, kiedyś by mnie raziły takie, wiesz, takie wiecie, wiecie, nie wiesz, wiecie, duże mm, te wyspy na aparaty. Teraz jakoś mnie nie przerażają, są ok, wygląda, przynajmniej od razu wiadomo, że to jest OnePlus. To nie jest tak, że patrzę i nie mam pojęcia, co to jest za smartfon, tylko spojrzę na tego, a, to jest OnePlus, od razu widać. Więc moim zdaniem to jest na plus. Widać, że to jest smartfon, który też ma stawiać na fotografię, więc dla mnie jest spoko. Jeśli chodzi o ekran, bo o nim warto jeszcze wspomnieć, jest to ekran, Wam tutaj, uważajcie, bo muszę na ściągę sobie rzucić okiem, sześć i siedem cala, jest to ekran tysiąc czterysta czterdzieści na trzy tysiące dwieście szesnaście, dwadzieścia na dziewięć, Gorilla Glass Victus, tego nie testowałem, e, no niestety Nie pytałem, czy mogę, a wolę nie testować na własną odpowiedzialność. Jest tutaj Fluid AMOLED, mamy sto dwadzieścia herców, miliard kolorów, Dolby Vision, H D R dziesięć i maksymalnie tysiąc trzysta nitów, jeśli chodzi o jasność. Ta jasność w takich warunkach wiosenno, trochę letnich czasem, a trochę cholera wie jako zimowo-jesiennych, sprawdzała się ok. Kąty widzenia są bardzo dobre, no tutaj się też nie mogę do niczego przyczepić, jasność ok. No to jest AMOLED, więc nie będę mówił, że czerń jest czarna, a nie szara, tylko czerń jest też super. No, ekran wygląda naprawdę świetnie, no i tylko tutaj już znowu przechodzimy do tego, że ciężko, żeby ekran wyglądał źle w smartfonie, który kosztuje ponad cztery tysiące, w smartfonie topowym, więc tak, ekran, bardzo wysoka półka, więc tutaj nieważne z czego korzystaliście, nie będziecie zawiedzieni, zawiedzeni, bo ekran jest naprawdę top of the top. Co istotne, mamy tutaj dwie wersje tego sprzętu. Mamy wersję osiemset dwadzieścia osiem i szesnaście dwieście pięćdziesiąt sześć. Co warto zaznaczyć, wersja słabsza ma U F S trzy jeden pamięć, ta ma wersję, bo tu mam mocniejszą, U F S cztery zero, więc to też ma wpływ na to, bo ta pamięć jest po prostu szybsza. Poza tym oczywiście mam, patrzę sobie w swoje notatki, żeby się nie machnąć, Snapdragona osiem Gen dwa. Co więcej, ten RAM możemy sobie jeszcze rozszerzyć o dwanaście max w tym sprzęcie, więc mogę mieć dwadzieścia osiem. To jest... Mam dw-, szesnaście ramu plus jeszcze dwanaście ramu tego wirtualnego, czyli mam dużo więcej niż w moim komputerze. Po co? Nie wiem. Ale, e, no, OnePlusy słynęły kiedyś jeszcze dawno temu, y, speed. Wszędzie tam w reklamach było speed, że to jest szybkość, że to działa po prostu fenomenalnie. No i nie mogę powiedzieć, że jest inaczej, bo po prostu wszystko działa tutaj bardzo dobrze. Pamięć jest od cholery, procesor jest bardzo wydajny, nie grzeje się aż tak, po prostu jest, zapisałem sobie, chłodzenie komorą parową z ciekłym grafenem. Takie bajery, więc tutaj nie mogę się do niczego przyczepić, no bo ten sprzęt jest no w zupełności dla mnie wystarczający, ale to jest sprzęt wystarczający dla każdego użytkownika i tutaj raczej nikt nie będzie miał żadnych ale, bo tej mocy jest bardzo dużo i to wszystko jest dobrze zoptymalizowane, szczególnie że ta nakładeczka jest całkiem przyjemna. Mm. Nie, nie zawsze lubię chińskie nakładki, bo te chińskie nakładki potrafią być takie mocno uciążliwe, szczególnie w tych średniakach. One potrafią być takie, wiecie, mocno upierdliwe, mocno takie czuć, że w nich coś jest nie tak. Tutaj nie miałem żadnych obiekcji. Widać, że jeśli chodzi o te, no, o te sprzęty OnePlusa, o tą naklad-, nakładkę, nakładkę, nakładkę ColorOS, to jest po prostu dobrze. Jest po prostu fajnie, jest po prostu dobrze to przemyślane, jest To jest taka sama jak te chińskie, tylko ona jest po prostu bardziej dopracowana. Więc no siłą rzeczy dla mnie to jest na duży plus, bo ta nakładka mnie nie wkurzała. A często jak biorę jakiegoś Chińczyka do ręki, jakiś chiński telefon, tutaj kliknę i mówię, kuźwa, jak to działa, no, to mocy ma od cholery, a ta nakładka jest taka jakaś walnięta na głowę, że nie da rady. Tu jest spoko, więc bez żadnego problemu. Szczególnie, że OnePlus obiecuje cztery lata aktualizacji. Szczególnie, że mamy tutaj gesty, które opisywałem chociażby w Oppo, jak to jest włączenie aparatu, jak się narysuje O. To też jest bardzo fajnym bajerem i bardzo to lubię. Co więcej, mamy tutaj sporo możliwości personalizacji, więc to jest bardzo spoko. Co mi się nie podoba, jak tu mi się coś wyświetli, to na przykład w innych telefonach jest tak, że mi się wyświetli, ja sobie w Motorolce kliknę na to, podskoczy mi jeszcze na zablokowanym ekranie, co to jest, co to jest za mail, co mi ktoś napisał, więc spoko, a tutaj po prostu mam ikonkę, że jest mail. To mi się nie do końca podoba, bawiłem się, albo, albo do tego nie doszedłem, albo nie ogarniam, albo coś, że się tego nie da inaczej zmienić. A to by było bardzo fajne, bo lubię takie, wiecie, leży sobie telefon, kliknę, patrzę, aha, mail, odrzuć, rachunek, odrzuć, to odrzuć, to, o, trzeba, warto przeczytać, to trzeba, to trzeba odpalić telefon. Tutaj muszę zobaczyć za każdym razem, więc to jest jakiś tam minusik. Z minusików jeszcze dodałbym, bo zapomniałem wcześniej, I P sześćdziesiąt cztery. To jest odporne na, jak to ładnie jest opisane, Wam przeczytam. E, ta czwórka oznacza ochrona przed kroplami padającymi pod dowolnym kątem ze wszystkich stron, czyli przed deszczem. No, nie pokąpiemy się z tym telefonem, e, nie zanurkujemy z tym telefonem, do wanny bym go nie wsadzał, do strumieni, jak już robiłem z nim, bym go nie wsadzał, więc no niestety e, trzeba uważać. Deszcz jest ok, a coś więcej może, może mu zaszkodzić. Tu mamy czytnik. Czytnik jest bardzo fajny, czytnik jest bardzo szybki i do niego się nie mogę przyczepić, jeśli chodzi o jego, o jego działanie. Co jednak mi troszeczkę przeszkadza, nie jest to duża rzecz i bym się przyzwyczaił pewnie do tego, ale ja bym wolał, żeby był niżej. Głównie dlatego, że ja w swojej Motoroli Wam pokażę, mam go niżej, mam go niżej, zdecydowanie niżej i przez to mój paluch cały czas z automatu, wiecie, lądował tutaj i kurde, nie działa. A, bo jest tutaj. Więc to jest kwestia przyzwyczajenia. Dla mnie to jest jakiś tam malutki minusik, no ale jak ktoś ma OnePlusa i wcześniej miał coś innego bez czytnika albo z czytnikiem w tym samym miejscu, albo się po prostu szybciej przyzwyczaja, to nie będzie miał żadnego z tym problemu. Co jeszcze? Yy, bateria. Bateria pięć tysięcy. W zestawie mamy sto watów ładowareczkę, więc picobello, oczywiście tą standardową z czerwonym kabelkiem od OnePlusa. E, cały dzień bez problemu, do jakichś pięciu sześciu godzin na e, na ekranie, czyli S O T. Niecałe trzydzieści minut, jeśli chodzi o ładowanie od zera i brak indukcji. To też jest jakby minus, to minus niektórych tych chińskich topowych telefonów, że jest ta wodoszczelność nie do końca, że jest ym, brak tej indukcji i to jest jakiś tam minus. Nie korzystam zbyt dużo z indukcji, bo korzystam sporadycznie, głównie to tylko w samochodzie, bo mam y, uchwyt, ale, y, ale jednak y, czasem się przydaje, więc ta indukcja jest fajnym bajerem, który mógłby po prostu być. O, teraz dostałem maila i mi się pokazuje mail na zablokowanym ekranie, ale już go nie mogę kliknąć. Nie mogę go już kliknąć, żeby zobaczyć go ponownie, tylko muszę ten ekran już, musi się podświetlić. Dobra, a co z aparatem? Tak, OnePlus się chwali yy, współpracą z Hasselbladem, więc to musi coś oznaczać, to musi być, to musi znaczyć, że to jest coś wyróżniającego ich. I tak po części jest, ale nie do końca i zaraz przejdę do tego dlaczego. Zacznijmy od tego, że tutaj mamy trzy oczka, mamy pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem i tu jest z optyczną stabilizacją obrazu. Mamy telefoto dwukrotny optyczny, to jest trzydzieści dwa megapiksele ze światłem dwa zero i także mamy ultra szerokokątny czterdzieści osiem megapikseli ze światłem dwa dwa. Z przodu mamy szesnaście megapikseli, dwa i pół światło. I do selfie nie mogę się przyczepić, selfie są bardzo ładne i główne, główny aparat też jest bardzo ładny. Więc co mi nie pasowało? Nie pasowało mi tylko to, że liczyłem chyba na trochę więcej. Już tłumaczę. Zdjęcia w normalnych warunkach, w ciemnych warunkach, jakby wszystko sprawdza się naprawdę bardzo spoko, bardzo przyzwoicie. Ja Wam zaraz pokażę standardowo już kilka zdjęć, odpalę sobie tutaj też aparacik. Te kolory są fajne, kolory są żywe, kolory są naprawdę yy, naturalne, a przy tym dość żywe. To jest, to tak czasem jest, że i tak są naturalne, a są żywe i to nieważne, jeśli e, mówimy o głównym czy o tych dodatkowych. Oczywiście główny jest trochę lepszy, no standardowo jakby tutaj się niczego nie można, nie, niczego się nie, nie można dziwić, że on po prostu radzi sobie trochę lepiej, radzi sobie trochę lepiej również, gdy jest ciemniej, nie tylko jeśli jest idealnie. Zaraz Wam wrzucę to też po tym, więc sobie zobaczycie. Więc aparat jest naprawdę bardzo spoko. To jest aparat, który mógłbym mieć jako swój główny aparat i bym był cholernie z niego zadowolony. Ale ostatnio testowałem Oppo, a jak wiecie, Oppo, OnePlus to naprawdę jedna firma tam w Chinach. E, Oppo X pięć Pro, e, który jest starszy, który jest flagowcem zeszłorocznym, e, to jest flagowiec tegoroczny. Oppo X pięć Pro jest flagowcem już starszym, e, więc teoretycznie powinien sobie radzić z jedną rzecz.
Jedną rzecz sprawdzam. O! Teoretycznie powinien sobie radzić gorzej. No bo to jest jednak sprzęt, który już ma rok na karku, więc no siłą rzeczy y, powinno być słabiej, ale dla mnie było lepiej. Zobaczyłem sobie na DxOMarka, zawsze sobie patrzę, bo, bo warto, moim zdaniem. Oppo X pięć Pro miał sto trzydzieści rok temu, ten ma sto dwadzieścia siedem teraz, więc siłą rzeczy zakładam, że ten mój Oppo, którego testowałem, miałby trochę więcej, bo jakieś, wiecie, update'y weszły. I w, jak robiłem zdjęcie Oppo, to naprawdę przy niektórych było takie kuźwa, jakie to piękne, it's beautiful, no po prostu jarałem się jak dziecko. Przy tym patrzyłem na te zdjęcie i mówię, spoko, bardzo dobre zdjęcie, bardzo konkretne zdjęcie, bardzo fajne, bardzo przyjemne dla oka zdjęcie, ale nie jarało mnie aż tak bardzo. To nie jest czepianie, no dobra, to szczepianie się trochę na siłę, bo tutaj jest bardzo konkretny, bardzo dobry aparat, który starczy dziewięćdziesięciu dziewięciu procent użytkowników. O, zobaczcie na przykład, jakie ładne kolorki. Tutaj naprawdę wszystko gra w tym aparacie. Po prostu ja mam troszkę większe wymagania po testowaniu tego, y, Oppo. I tylko tyle. Gdybym go nie testował, to bym powiedział, że aparat jest świetny, y, i każdy z niego będzie zadowolony. Zresztą sami zobaczcie sobie kilka zdjęć i ocencie, czy Wam się te zdjęcia podobają, czy nie. Moim zdaniem jest sztosiwo. Czas podsumować ten, y, smartfonik przepiękny. Myślałem chwilę o nim i jakby nie mogę się tak naprawdę, na siłę się mógłbym przyczepić, że nie ma tej pełnej wodo-, wodoszczelności, e, indukcja by się przydała. E, jakbym się czepiał na siłę, to fajnie by było mieć, wiecie, jakiś większy zoom, chociaż ja z tego i tak nie korzystam jakoś specjalnie. Poza tym, no kurczę, do czego mam się przyczepić? Tu jest Oxygen O S, nie Color O S, chociaż to tak naprawdę to samo praktycznie, ale nazywa się Oxygen O S, bo się machnąłem za dużo ostatnio Chińczyków mi wpadło w ręce i mi się pomyliło. Ehm, no do czego się mogę przyczepić? No do niczego. Poza tym tu jest świetny ekran, całkiem fajnie leży w ręce, mimo że to jest jednak duży telefon. Aparaty, mimo że Oppo ma fajniejsze moim zdaniem, ten X pięć Pro, tutaj są naprawdę cholernie solidne te aparaty, więc każdy będzie z nich, e, zadowolony. Szybkość ładowania jest sztosem, wydajność jest w ogóle sztosem. Cenowo nie ma tragedii, bo on kosztuje cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć za wersję osiemset dwadzieścia osiem albo cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć za wersję, e, szesnaście dwieście pięćdziesiąt sześć, więc warto dopłacić do większej, zdecydowanie.
No i nie ma tragedii, jeśli chodzi o te, o te ceny na rynku, gdy wszystko kosztuje, wiecie, pięć tysięcy to jakaś bieda wersja kosztuje iPhone'a, a, albo nawet więcej, a tutaj sześć tysięcy, sześć tysięcy to w ogóle, a bez problemu można i sześć i pół i siedem wydać na coś z większą pamięcią. Tutaj dostajemy konkretny telefon za mniej niż pięć tysięcy, który ma od cholery pamięci, ma cztery lata wsparcia, ma y, od cholery mocy, ma tak naprawdę wszystkie elementy na bardzo wysokim poziomie. Co, czego nie dodałem, wibracje są też sztosiwem, no nie, pewnie się znalazłyby lepsze w jakimś smartfonie, ale nie przypominam sobie takiego, no te wibracje, jak sobie tam można się pobawić ustawieniami, żeby to pobawiło się, pokazało, jakie ma możliwości, ta haptyka to jest mm, miodzio, mm, nie można się przyczepić, bateria daje radę, no i do czego mam się przyczepić tak, na, tak naprawdę? No nie za bardzo. Jedyne, co mi troszkę, znaczy nie, to mi nie przeszkadza. Jedyne, co jak ktoś by chciał się doczepić na siłę do tego sprzętu, to jest fakt, że kiedyś te OnePlusy miały taki chyba większy charakter. Były takie... OnePlusy kiedyś to krzyczały od pierwszego, od pierwszego podejścia krzyczały szybkość, kurde, jesteśmy najszybsi, jesteśmy coś tam. Były bardziej wyraziste. Teraz to jest smartfon bardzo podobny do wielu innych smartfonów na rynku. To jest bardzo dobry smartfon. Topowy pod każdym praktycznie względem, a przy tym bardzo rozsądnie wyceniony. Więc to jest smartfon, e, który sam mógłby, sam mógłbym go używać i bym był bardzo z niego zadowolony, bo to jest po prostu bardzo dobry sprzęt. Wydaje mi się po prostu jednak, że te OnePlusy kiedyś były takie bardziej, nie wiem, większy charakter, takie bardziej ach, pod prąd pójdźmy tam, mm, pokażmy tym wszystkim ciulom, Samsungom, Apple, ty inne ciule, mule. A teraz to po prostu OnePlus wypuścił cholernie dobry ta smartfon, bardzo dobrze go wycenił i powiedział macie. I większość ludzi powie tak. I oni dobrze zrobią. Ja bym też powiedział tak, ale nie wydam cztery i pół na telefon. Takie moje przemyślenie. trzy tysiące to maks, ale o tym sobie kiedyś porozmawiamy. Jeżeli szukacie telefonu do piątki, sądzę, że to jest jedna z najlepszych obecnie opcji. Pozdro!